Yo, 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 witam was, Opsi. Mam dzisiaj dla was przygotowaną nową metodę przekazywania wszystkich pojazdów dla znajomego, od znajomego. Jest to bardzo prosty sposób, nowa metoda. Tutaj kilka wymagających etapów, a mianowicie najważniejszy etap, który musicie przejść, a, a raczej co musicie posiadać, to martwy slot. Dokładnie, tak jak słyszycie, ironia losu, jak to jest możliwe, że cały czas podczas tych wszystkich glitchy chcemy uchronić się od tego, tej zjawy, tej, tej choler, tego cholerstwa, tej, ten martwy slot, a teraz jest on tam niezbędny do tego glitcha. Przedstawię Wam właśnie, jak w ogóle stworzyć ten martwy slot, bo zapewne wielu z Was będzie o to pytać, a więc powiem Wam właśnie w ten sposób. Jeżeli go macie, no to jest spoko, musicie go tylko ustawić do tutaj właśnie do klubu nocnego, do tego pomieszczenia serwisowego, a jeżeli nie macie, to musicie posiadać w klubie albo w ogóle gdziekolwiek, na jakimkolwiek miejscu, tylko na slocie, zwykłym slocie pojazdy specjalne, czyli na przykład wszystkie te pojazdy z, z, z klubu nocnego, czy też może być tak, że ten specjalne pojazdy, in, import, eksport, te buggy rampy, fantony i tak dalej, tylko musicie je posiadać na zwykłym slocie. Jest to niezbędne, aby zrobić sobie martwy slot. I, i właśnie najlepiej zrobić to w ten sposób, jak ja to robię, czyli ustawiamy jakiś pojazd, obojętnie jaki, tutaj właśnie w tym, w tym pomieszczeniu serwisowym. I teraz wyjeżdżamy tym pojazdem, obojętnie jaki pojazd tutaj, i wjeżdżamy do garażu, gdzie posiadamy ten specjalny pojazd. <clears throat> Czyli tak jak widzieliście, Speedo, Mule, Terabite, czy właśnie te wszystkie z import, export. No i wjeżdżamy na ten garaż, gdzie posiadamy ten pojazd. Tylko musi być on, ten garaż pełny. I teraz, gdy już jest pełny, no to robimy podmiankę na pojazd, który chcemy się pozbyć, bo teraz będziemy się pozbywać tego pojazdu. Jeszcze nie teraz, ale za chwilę. Czyli ja tutaj, jak widzicie, mam tego Poundera, jakiś tam zwykły, nie ma tu żadnych modów, także jest mi on niepotrzebny, a widocznie dobrze tutaj był, bo mi się przydał. I po prostu podmieniam za niego, za tego Poundera. Tak jak mówię, możecie tutaj użyć każdy pojazd, który macie specjalnie na slocie. Te pojazdy z import-export, one są niewidoczne, ale jeżeli za nie podmienicie, to też będzie, jeżeli oczywiście je posiadacie.
No, no i generalnie chodzi o to, aby przemieścić ten pojazd, któryś specjalny, właśnie do tego pomieszczenia serwisowego, który ma tylko jedno miejsce i właśnie tam musi się znajdować martwy slot. My już mamy tam pojazd specjalny i teraz pokażę Wam, jak, jak, jak stworzyć ten martwy slot. No cholera, jak, jak, do czego to doszło przez tyle lat tworzymy martwy slot, naprawdę masakra. No i teraz spójrzcie, jeszcze Wam pokażę, że na tym właśnie miejscu w klubie nocnym znajduje się, chcę tu kupić obojętnie jakiś pojazd, chcę Wam tylko pokazać. Spójrzcie, teraz wchodzimy na właśnie ten, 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 to wejście. O, i tutaj jest Pounder. Jest Pounder, czyli wszystko jest ok. Teraz bierzemy pojazd z ulicy, obojętnie jaki, taki, żeby tylko wjechał do garażu oczywiście. Pierwszy lepszy i wjeżdżamy nim właśnie tam, gdzie przemieściliśmy Poundera. Czyli tak jak mówię, jeżeli już macie martwy slot stworzony, to musicie go przenieść. No to tak samo go przenosicie w podobny sposób. A jeżeli nie, nie, nie chcę Wam przeskoczyć normalnie z podmianką pojazdów, no to po prostu przez M C O. I zobaczcie, teraz wjeżdżam do tego właśnie serwisowego pomieszczenia i dostaję komunikat, że usunę ten pojazd wraz z jego ulepszeniami. Klikamy, że tak, chcemy go usunąć. Czyli potwierdzamy komunikat, usuwamy ten pojazd, ten Pounder już został usunięty, tracimy go i teraz wyjeżdżamy tym pojazdem i go po prostu wysadzamy. Właśnie o to chodzi, aby pozbyć się Poundera, wysadzić ten pojazd i teraz jak już wysadzimy ten pojazd, to mamy martwy slot. Mamy martwy slot. Tak naprawdę wystarczy Wam tylko jeden martwy slot, nie potrzeba tutaj więcej. Także jeżeli nie macie martwego slota, a posiadacie takie pojazdy, no to możecie poświęcić na te glitche, bo naprawdę glitch jest fajny. I teraz spójrzcie, chcę kupić na to miejsce właśnie tego Poundera i mam puste. Jeżeli Wam piszę, że jest miejsce puste, to jest martwy slot, nie możecie tutaj nic kupić. Spójrzcie, nie sprzedano, zakup anulowany, czyli nie możemy tam nic kupić, jest martwy slot. Cholerstwo, które zawsze chcieliśmy się pozbyć, a teraz to tworzymy. Mamy martwy slot, spójrzcie, jeszcze raz chcę kupić, nie możemy na to miejsce nic kupić. To jest metoda, jak stworzyć martwy slot. Oczywiście jak posiadacie te pojazdy specjalne. Jeżeli już macie martwy slot, no to tak jak mówię, musicie go tylko przenieść w to miejsce właśnie do, w ten garaż w klubie nocnym. Teraz sprawa wygląda w taki sposób, że musimy mieć inny, inny klub nocny, nie ten, który widzicie tutaj, tylko ten najdroższy, chyba on jest najdroższy. Już Wam pokażę, gdzie się znajduje.
On się właśnie, no to, sorki, to nie tutaj. On się znajduje właśnie tutaj na północy, blisko, e, blisko salonu gier, czy, czy tam e, areny też, e, znaczy penthouse też jest w miarę blisko, także fajna lokacja tak czy inaczej. No, właśnie ten, ten tutaj klub nocny musimy zakupić lub po prostu wymienić, jeżeli macie inny, no to wymieniać. Oczywiście nie tracicie nic, co znajduje się w tych garażach, także bez obaw. No i teraz już przechodzimy do glitcha, czyli osoby, które już mają wszystko zrobione, mają ten martwy slot, macie już tam właśnie w tej klubie nocnym, no to już przechodzimy do glitcha. Robimy sobie sesję tylko dla zaproszonych ze znajomym. Zapraszamy znajomego. Oczywiście mamy jak najlepszy tryb, czyli jakiś swobodny, aby szukać kogoś z innym trybem celowania też będziemy potrzebować. I właściwie tyle. Musimy posiadać oczywiście jeszcze M C O i spójrzcie na mapkę. Tutaj robimy wszystko w tym miejscu, tutaj gdzie ja jestem. I tutaj zaraz mamy wyżej właśnie nasz klub nocny. Też mamy klub. Możecie spróbować na innym klubie nocnym, jeżeli was nie stać, czy coś z tych rzeczy, ale wszyscy robią tutaj, więc, więc my też będziemy się trzymać tejże formy. No i spójrzcie, tutaj właśnie ustawiamy M C O. Na M C O na pace ustawiamy. Oczywiście musi być tam, yy, pojazdy, komora na pojazdy, przechowania pojazdów osobistych. No i tam wstawiamy, tam wstawiamy Faggio, czy jakikolwiek pojazd, który chcecie się pozbyć, bo na niego będziemy właśnie kopiować. Zobaczcie, jeszcze raz wam pokażę, że tutaj ma martwy slot, nie możemy tutaj dokonać wpłaty, czyli potrzebujemy zakupu, czyli potrzebujemy martwy slot właśnie w tym miejscu, gdzie ja wam pokazałem już na początku i teraz wam pokazuję kolejny raz. No i sesja, jak widzicie, nasza plus swobodne celowanie. Znajomy ustawia nam pojazd, jak widzieliście, który nam przekazuje w tym miejscu. M C ustawiamy tutaj, tak żeby nie przeszkadzał na ulicy, żeby tutaj nie robił się jakiś korek, bo to też nam będzie przeszkadzać. No i teraz wsiadamy z znajomym do jego pojazdu, który nam będzie przekazywał i znajomy nas tu podrzuca najlepiej, bo szybko wtedy pod nasz klub nocny. Tutaj sobie parkuje na poboczu i, i czeka na nas, bo my teraz musimy wykonać taki prościutki trik. Czyli my wychodzimy z pojazdu, nasz znajomy tutaj czeka na nas w pojeździe, a my bierzemy obojętnie jaki pojazd, taki żeby wjechał do garażu z ulicy. Ponownie bierzemy pojazd z ulicy i teraz udajemy się do, do naszego klubu nocnego właśnie do tego, gdzie mamy martwy slot. Z tym, że wpierw y, Xbox, także ustawiacie sobie, sprawdzacie sobie znajomego, który ma inny tryb celowania. My tak samo sobie przygotowujemy już to, to, to właśnie na, na inny, no na PlayStation to oczywiście jest prostsza sprawa, albo społeczność, albo znajomy. No i przygotowujemy sobie to. Nie musicie to robić od razu, ale, ale lepiej sobie to przygotować. No i teraz wybieramy to miejsce i tu znowu dostajemy komunikat, że ten pojazd zostanie usunięty wraz. Oczywiście się nie da tego slota tak zlikwidować, także bez obaw dostajemy czarny ekran. I teraz dołączamy do znajomego z innym trybem celowania. Najlepiej dwa, dwukrotnie, żeby dostać ten komunikat, że ma inny tryb celowania, nie potwierdzać, tylko dwukrotnie dołączać. I teraz mamy takie właśnie błyski, to trwa jakieś piętnaście dwadzieścia sekund. I spójrzcie w dolnym rogu, jak Wam się pokaże mapka, już będzie Wam się renderowała mapka, to spamujecie trójkąt. Czyli spójrzcie teraz, zmienia się nam już mapka i teraz spamuję trójkąt, pek, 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 pek i spadam. I spadam, wychodzę z pojazdu po prostu i spadam. I o to właśnie chodzi. Teraz biegniemy do, do pojazdu, gdzieś znajomy na nas czeka, wchodzimy do niego i jedziemy już pod M C O. I teraz już przechodzimy. I to, słuchajcie, ten, ten manewr robimy tylko raz i dzięki temu manewrowi, tak jak robicie jak ja, możemy teraz otrzymywać od, od zioma nawet dwieście za drugim, bez, bez powtarzania tego etapu. Czyli od tego momentu możecie przyjąć dwieście pojazdów jeden po drugim, co chwilę. Tylko zależy jest od tego, ile posiadacie miejsca w waszych garażach i pojazdów na pozbycie się. Czyli teraz spójrzcie, ja już tam mam motorek przygotowany, on już z M C O pochodzi, on już, jego miejsce to jest M C O. Nawet jeżeli by nie był w M C O, to wystarczy potwierdzić komunikat przed wjazdem. I słuchajcie, wasz znajomy teraz wchodzi po prostu na jakiś, jakąś osobę z fabuły i zostaje na tym czarnym komunikacie. Tylko tyle. On siedzi na tym czarnym komunikacie w postaci fabuły, a wy podjeżdżacie, czyli osoba, która przyjmuje pojazd, podjeżdża pod swoje M C O, daje D-pad w prawo, jeżeli ma tam jakiś pojazd w środku, no to potwierdza komunikat, jeżeli nie, jesteście chwilę zmrożeni i znajomy go samoczynnie wyrzuca z pojazdu lub zsiada z motorku. Teraz on może już wyjść z tego komunikatu, nawet może nim zostać, nieważne, a wy po prostu oddalacie się od motorku, od M C O, żeby po prostu mieć tam kółeczko, bo schodzicie teraz z pojazdu i po prostu udajecie się pod M C O, czyli wasz znajomy tam, widzicie, mój znajomy stoi pod M C O, my podbiegamy, musi być znajomy pod M C O, abyśmy mieli ten komunikat wejść sam lub ze znajomym, klikamy wejdź sam i znowu dołączamy do tego samego znajomego z innym trybem. Najlepiej dwukrotnie, tak jak mówię, anulujemy drugi o innym trybie, czyli tak jak to było wcześniej i biegniemy, jesteśmy niewidzialni, wchodzimy do pojazdu I wciąga nas do M C O. I to jest już cała sprawa, cały, całe właściwie przekazywanie pojazdu. A teraz jeżeli chcemy, e, dostać kolejny pojazd od znajomego, czyli spójrzcie, jakie to jest banalnie proste. Tak jak mówię, ile posiadacie pojazdów do pozbycia się, czyli jeżeli macie cały garaż w obojętnie jakich pojazdów, tam Faggio, Elegy, to po prostu teraz możecie jeden po drugim przyjmować pojazd na ich miejsca. Czyli ja teraz przez klub motocyklowy, jeżeli oczywiście macie motorki, no to najszybciej wzywacie przez klub motocyklowy, a jeżeli nie, no to możecie normalnie użyć mechanika i wzywać po kolei pojazdy, które chcecie się pozbyć. Ja tutaj sobie jeszcze chcę Wam pokazać, że, że mój pojazd, mam tutaj cały garaż, na przykład Faggio, Elegy, tam Faggio, to ten Faggio właśnie wezwałem, był tam na samej górze, a zaraz Wam pokażę, że, że Elegy także, to pierwsze Elegy, które tam w tym garażu się znajdowało, to od góry to jego też wezwę i zobaczycie, że na niego też skopiujemy. No i to robimy teraz to samo, czyli wasz znajomy wzywa pojazd, który chce wam dać. Oczywiście może to zrobić dużo wcześniej. Ja to po prostu robię na dwóch playach, dlatego więcej muszę tutaj przełączać obrazy, ale, ale generalnie jest tak samo, nie? No i znajomy wezwał nam drugi pojazd, wsiada na motorek, wchodzi na, na ten komunikat o innej postaci, tam z fabuły, zrzuca go z motorku, oddalamy się troszeczkę od kółka, żeby mieć, mieć po prostu kółko, żeby wejść do M C O i znowu wchodzimy, nasz znajomy, jak widzicie, stoi tylko i znowu potwierdzamy, że wychodzimy sami, podwójne kliknięcie, wchodzimy na znajomego z innym trybem, po dwa razy anulujemy komunikat z innym trybem, znowu jesteśmy niewidzialni, wchodzimy do pojazdu, wciąga nas i robimy to w kółko, aż nam się skończy miejsce lub pojazd od znajomego. Teraz wychodzimy z M C O i znowu znajomy już może wzywać nowy pojazd, a my możemy już wzywać tak samo. Zobaczcie, teraz będziemy wzywać Elegy darmowe i teraz będziemy darmowe Elegy pozbywać się. Także zobaczcie, zwróciliście może uwagę, że jeżeli wjeżdżałem już tym drugim motorkiem, znajomy był na, na z tyłu, nie? Na tym komunikacie innym, na komunikacie o postaci fabularnej, a ja wam wtedy dostaję komunikat, bo jeżeli macie pełne M C O, wystarczy kliknąć, potwierdzić i wtedy przeskakuje ten pojazd, który jest w M C O, wskakuje po prostu na ten motorek, który wzywałem z tego garażu, czyli tam się wszystko fajnie układa. Jak macie same motorki, to wszystko wam będzie wpadać od razu do tego. Nie musicie tu wjeżdżać, wyjeżdżać, nawet lepiej nie wchodzić do M C O, bo wtedy zostaniecie zwieszeni tam i, i po prostu się nie będziecie mogli z tego wydostać.
No i teraz spójrzcie, znowu znajomy podstawił mi furę, ja teraz wjechałem już Elegy, tak samo wchodzę, pod, dołączam do znajomego z nim trybem, wychodzę, moje Elegy stoi obok, a ja sobie wbiegam do kolejnego rewolterka, to już trzeci, zobaczcie, dosłownie pojazd teraz jest co minutę, nawet może i mniej, że jak widzicie, dobry glitch, warto tego dead spota chyba sobie zrobić na to przekazywanko, bo naprawdę proste, bez jakichś skomplikowanych czynności i co najważniejsze, skuteczne. A więc, więc zapraszam Was i, i mam nadzieję, że każdy z Was sobie już będzie mógł z tym bez problemu poradzić. I to jest wszystko z mojej strony. Pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że u Opsiego, u moich ziomali nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla Was.